W owe dni, po tym ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest, u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Dziś Słowo Boże podejmuje kontrowersyjny temat. Koniec świata. Niektórzy śmieją się wręcz dzisiaj, że koniec świata stał się w naszej kulturze świętem ruchomym. Co i rusz jakaś grupa, jakaś sekta przewiduje datę końca świata. Co jakiś czas jesteśmy straszeni tą perspektywą w mediach. Zresztą cała ta, cały ten biznes w pewnym sensie, w pewnym sensie jest nakręcany lękiem, naturalnym strachem, który gdzieś tam w nas jest. Lęk przed końcem, lęk przed śmiercią, lęk przed unicestwieniem, lęk przed nicością, lęk przed końcem świata. Dla chrześcijan czym jest ten koniec? Po pierwsze, chrześcijanin dobrze wie, że nikt nie zna końca świata, daty końca świata, tylko Ojciec. Jak Pan Jezus powiedział w dzisiejszej Ewangelii, tylko On wie i zna ten czas. Chrześcijanin nie czeka na koniec. Chrześcijanin czeka na spotkanie. I to jest zdecydowanie klucz do rozumienia końca świata w perspektywie chrześcijańskiej. To nie jest destrukcja, to nie jest jakiś kataklizm. Tu chodzi o spotkanie Syna Człowieczego. Tu chodzi o spotkanie z żywym Bogiem. Na tym polega to, co nazywamy końcem świata, czyli dniem ostatecznym, dniem sądu inaczej. Przyjście Chrystusa. Wówczas ujrzą Go przychodzącego na obłokach, mówi Słowo Boże. Chodzi o spotkanie, a nie o koniec. Chodzi o pewne, pewne podsumowanie historii. Wyczekujemy tego dnia, ale czy na pewno chrześcijanin dwudziestego pierwszego wieku czeka jeszcze na przyjście Chrystusa, na tą paruzję z greckiego, co to słowo oznacza przyjście? Pierwsi chrześcijanie w katakumbach malowali napisy Maranata, przyjdź Panie Jezu. Tak się zresztą kończy Apokalipsa. Czy my dzisiaj też pragniemy tego, żeby Pan Jezus przyszedł?
Kilkukrotnie w czasie każdej mszy świętej wzywamy, aby Pan Jezus przyszedł. Mówimy w czasie Ojcze Nasz, przyjdź Królestwo Twoje. Mówimy w wyznaniu wiary o tym, że On ma przyjść sądzić żywych i umarłych. Kiedy ksiądz mówi oto wielka tajemnica wiary, to my powtarzamy, głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Czy na pewno oczekujemy? Usta nasze mówią, że oczekujemy. Usta nasze mogą mówić przyjdź, ale serce może mówić co innego. Serce może mówić nie przychodź. Nie przychodź, bo żyję w grzechu. Nie przychodź, bo jestem jeszcze zbyt młody, zbyt młoda. Nie przychodź, bo jeszcze nie czas. Nie przychodź, bo to nie moja wola. Nie przychodź, bo zburzysz mój porządek świata. Jakie pragnienia odnajdujemy w naszym sercu? Jakie pragnienia odnajdujemy w naszym życiu? Czy na pewno chcemy, aby Pan Bóg przyszedł? Chrześcijanin to ten, który jest gotowy. Jezus mówi, niech będą przepasane wasze biodra, zapalone pochodnie, bo w chwili, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Chrześcijanin to ten, który nie boi się końca, który nie boi się przyjścia naszego Pana. Chrześcijanin to ten, który go oczekuje, bo wie, że spotyka się nie z jakąś destrukcją i kataklizmem, ale spotyka się z osobą, z osobą, osobą żywego Boga, miłosiernego Zbawcy, tego, na którego wszyscy wyczekujemy. Czego mamy się bać? Byle być tylko przygotowanym, byle być tylko w stanie łaski, byle być tylko w stanie również zgody, przyjaźni z drugim człowiekiem, oddać każdemu co jego, wyrównać wszelkie niesprawiedliwości i zło, które być może w życiu wyrządziliśmy i oczekiwać Jego przyjścia, wypełniając pomału swoje powołanie. Najwięksi święci na pytanie o to, co by zrobili, gdyby okazało się, że za chwilę stanie się ten koniec, odpowiadali po prostu: nic bym nie zrobił. Nic byśmy nie zrobili, po prostu dokończylibyśmy to, co zaczęliśmy, spokojnie czekając na, na tą chwilę. Bo święty to ten, który jest zawsze gotowy. Na dzisiejszą niedzielę niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Maranata, przyjdź, Panie Jezu.